Dzień dobry, witajcie kochani. Ech, dziękuję Wam za wszelkie komentarze, które mi zostawiliście, za lajki, za subskrypcje. Jest mi bardzo, bardzo miło. Ale e, chcę się odnieść do komentarzy pod tytułem źle Pani tasowała, albo e, komentarz ostatni, który zwróciła mi Pani uwagę, że mm, zbyt dziecinnie powiedziałam, mówiąc grupka. No więc tak, nie chciałam się odnosić do tego w komentarzu, mówię nagram, ponieważ za dużo byłoby tutaj pisania, a ja też nie mam czasu, bo ja zajmuję się innymi rzeczami, prowadzę swój gabinet, ale nie będę mówiła jaki na tą chwilę tutaj, bo znajdzie się znowu jakaś tutaj pani, która zainsynuuje, że może to jest zbyt dziecinne, żebym w tak poważnej profesji robiła jeszcze rozkłady tutaj na YouTubie. Więc tak, dziecinne to powiem jest najbardziej zwracanie uwagi. To mi się właśnie najbardziej skojarzyło z, z dziećmi, które mówią, proszę pani, na tablicy pani napisała tak i tak. Po pierwsze, nie zwraca się uwagi nikomu, um, bo ja nie powiedziałam hej dziewuchy, ani nie powiedziałam hej sokoły, to, to by było niepoważne i dziecinne, tylko powiedziałam grupka numer jeden, grupka numer dwa i grupka numer trzy. Tu nie ma nic z dziecinności. Dziecinne jest po prostu, yy, myślę, że zwracanie w ogóle na to uwagę, a jeszcze yy, wytykanie komuś yy, <laughs> czegoś takiego. Naprawdę, niektórzy muszą wyciągnąć kij z, kij z tyłka, yy, bo ja nie prowadzę tutaj yy, transmisji z Watykanu, ani nie prowadzę tutaj yy, uczelni dla studentów z Wydziału Prawa, tak? Więc to też nie znaczy, że ja tutaj muszę, nie mogę zdrobnić jakiegoś, jakiegoś tutaj y, słowa, bo to, to też jest, jest dziwne po prostu. Także takie dziwne komentarze, no zostawcie dla siebie. No jest są po prostu bez sensu, to jest takie jakieś wy, wywalanie jadu. Nie, no tak się nie robi, tak się nie robi po prostu. Trochę kultury, ludzie, trochę kultury. Dobra. Ja też robię to dobrowolnie, ja to też robię z, ze swojego tutaj czystego serca i chcę Wam pomóc, a, a, a takie docinanie, to jest takie, ja nie wiem po co to jest, czy to taka polska mentalność, bo mieszkam za granicą i bardzo mi się często to kojarzy właśnie to z taką dziwną polską mentalnością, żeby wytknąć, żeby przytknąć, żeby dowalić, żeby coś tam, a ulepszyć, a może nie tak, a czemu tak? No tak się nie robi.
Ale ja nie mówię o wszystkich, bo ja mam tu wspaniałe panie, wspaniałe, cudownych ludzi. Mam tutaj naprawdę wspaniałe osoby na kanale. Uważam, że wszyscy są wspaniali, tylko niektórzy niepotrzebnie po prostu takie komentarze piszą. No, tak samo, żebym tasowała w prawo albo w lewo, albo żebym, nie wiem, coś tam powiedziała. No idziecie do lekarza i mówicie, czy doktor może na przykład, nie wiem, głowę trochę wyżej podnieść, bo, bo tak jakoś na dół się pan patrzy, tak jakoś, nie wiem, czy pan mnie słucha, czy nie, halo. No nie mówicie tak, nie? Więc to taki wstępik, przepraszam, jeżeli komuś się nie podobał, przesuńcie go po prostu dalej, ale no jakby nie wiem, po co, po co są te komentarze, takie, takie strata czasu, no takie coś. No ale dobra. Dzisiaj sobie y, chciałam rozłożyć taką talię dla Was, y, dla osób zwłaszcza, którzy nie chcą już tych eksów, nie chcą już powrotów, y, wolą tutaj mężczyzn, którzy, którzy pojawią się w życiu nowych, y, z nową energią i bardzo na to czekają. Y, więc tematyka będzie taka, co ja mogę jeszcze zrobić lub jak mogę wpłynąć na to, aby osoba, nowa osoba pojawiła się w moim życiu. I takie będzie właśnie pytanie do kart. Co mogę zrobić, jaki krok mogę podjąć, aby osoba nowa, z nową energią, dobrą energią, osoba do stałej relacji mogła pojawić się w moim życiu. Do wyboru będzie grupka numer jeden i grupka numer dwa. Zastanówcie się. Znowu powiedziałam grupka. Ja cię. Dobra, grupa numer jeden, grupa numer dwa. Zobaczcie, jak to wpływa na psychikę. To jest po prostu takie zastanawianie się. A myślę, że ta <laughs> grupka to tutaj kompletnie nie ma, nie ma sensu, żeby jakoś skupiać się na tym. Najważniejsze jest tutaj przesłanie, a nie um, zdrobnienie. A uwierzcie mi, na innych kanałach, jak sobie posłuchacie, to, to są naprawdę różne wyrazy i ja jeszcze nigdy nie spotkałam, żeby ktokolwiek powiedział tam, żeby tak nie mówiła. Chociaż może się zdarza, nie wiem, wszystkich nie czytam, nie mam na to czasu. Dobra, grupa numer jeden, grupka numer dwa. Zaczynam od grupy numer jeden i lecimy. Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie.
Jaki krok w kierunku poznania nowej osoby w życiu powinna podjąć osoba wybierająca tą talię kart? Jaki krok w życiu powinna e, zrobić, wykonać osoba, która wybrała tą talię kart, aby poznać swojego mężczyznę docelowego do stałej relacji? Jaki krok powinna wykonać osoba, która wybrała tą talię kart, aby poznać swojego docelowego partnera? Jaki krok powinna zrobić? Okej, no jak już dwie, to dwie, no dobra. Więc tak, kochani, pokazuje mi się tutaj karta transformacja. I tutaj dla osób, które wybrały grupkę numer jeden, pokazuje się albo bliźniaczy płomień, to może być, który prowadzi do tutaj do spełnienia dziesięciu kielichów. Albo może być też taka sytuacja, że jeżeli, no pytałam tutaj o osoby nowe w waszym życiu, więc yy, nie chcę mówić o przeszłości, ale też może być taka sytuacja, że yy, żeby połączyć się tutaj z osobą z przeszłości, to wy byście musieli podjąć tutaj jakąś zmianę. Zmianę w sposobie życia, w sposobie tutaj być może nawet jakiegoś innej, innego zamieszkania, tak? W innym mieście, w innym miejscu. Tak mi się tutaj pokazuje. Ale zaraz sobie dopytamy, bo do końca to nie jest takie tutaj jasne. Jaka transformacja musiałaby tutaj zaistnieć? Co tu musi się zburzyć, aby osoba mogła poznać docelowego partnera? Jaka transformacja? Hmm. Kochani, tu mi się pokazuje na przykład, jeżeli myślicie o zmianie pracy lub miejscu zamieszkania, to tutaj pokazuje mi się, aby poznać waszą tą osobę docelową, byście musieli, byście musieli, <laughs> tak to dziwnie brzmi, należałoby podjąć pracę w kierunku zmiany pracy lub w kierunku ym, zmiany miejsca zamieszkania lub wzięcia tutaj e, jakiegoś kredytu, jakiegoś dofinansowania lub jakiegoś szkolenia, które pozwoli Wam na zmianę Waszego myślenia, bo tam po drodze właśnie jest pokazane, że pojawi się właśnie w tej drodze Wasza osoba, kochani. Tak mi się tutaj pokazało. W trakcie właśnie jakiejś Waszej przemiany, w trakcie właśnie pracy nad czymś. Więc jeżeli na tą chwilę jesteście w trakcie tutaj zmian, przemian w swoim życiu lub nawet przeprowadzki, lub warto by było zmienić coś, przeprowadzić się gdzieś tak, lub wyjechać nawet, tu jest pokazane gdzieś ym, na wakacje, to właśnie w trakcie tego jakby załatwiania tego procesu, bo tu chodzi o proces najbardziej, yy, wtedy pojawia się ta właśnie osoba. Tak mi się tu, kochani, pokazuje. Dobra, podpytajmy może jeszcze, jaka to osoba będzie. Jaka to osoba będzie, ta nowa, z którą tutaj tą dziesiątkę kielichów stworzycie. Tak mniej więcej. Jaka to osoba będzie? Hmm. Jaka to osoba będzie? No pięknie, kochani, tutaj mi się pokazuje i rycerz pentakli, i y, rycerz kielichów, więc może być to osoba młodsza od Was, lub może być to bardzo urodziwy mężczyzna, który y, będzie bardzo, da Wam tutaj stabilność. Być może będą to bardzo małe kroczki w Waszym kierunku, y, ale będą to takie bardzo stabilne. Wasza osoba będzie miała i uczucia, y, i będzie chciała Wam tutaj zagwarantować taką stabilność, stabilność uczuciową, tak? To nie będzie takie płytkie. Jeżeli ta osoba zdecyduje się na krok w Waszym kierunku, no to będzie to konkretny krok. Nie będzie to krok, który Wy będziecie po prostu myślały i zachodziły tutaj w jakieś stany depresyjno-lękowe, bo nie wiem, na czym stoję i nie wiem, czego on ode mnie chce. Nie, tutaj będzie osoba, która będzie wiedziała, czego chce i będzie te kroki stawiała w Waszym kierunku bardzo tutaj stabilnie, powoli, natomiast bardzo, bardzo tutaj, że tak powiem, bardzo konkretnie. Dobrze. No i sprawdźmy sobie jeszcze tutaj w kartach Oracle na początku, jaka będzie energetyka Waszego spotkania, kiedy się spotkacie.
Wy lub wasza osoba, jak będziecie widzieć siebie nawzajem? W jakiej energii będziecie? Dobra. Mhm. No tu, kochani, będziecie w takiej energii e, romantycznej, bym powiedziała, takiej świeżości, takiego fun, and, fun to shine, że będziecie chcieli się jakby bawić. E, będziecie czuli, że mm, będziecie chcieli spędzać czas z tą osobą. Um, express your love. Mm, więc to jest może zachęta dla Was, żeby, bo Wasza osoba może być troszeczkę nieśmiała, bo jeżeli będzie to osobnik młodszy i będzie bardzo powolny, to warto tą osobę zachęcić trochę, pośmieszkować sobie, tak? No właśnie nie być takim spiętym, trochę dziecinności też. Nie do takiej osoby, która będzie taka naburmuszona, żaden mężczyzna nie będzie chciał podejść, no bo będzie się po prostu obawiać, tak? A, a wiadomo, że niektórzy mężczyźni mają różne doświadczenia i no mogą po prostu być nieśmiali, tak? Yy, na początku, a później dopiero się rozkręcają. Nie chcą być też nachalni, więc czasami warto w takiej energii swobody, luzu yy, emanować, tak? Podczas tego całego procesu, który tutaj yy, wcześniej, o którym yy, tutaj wspomniałam. Dobrze, kochani moi, ja przechodzę do dwójeczki. Do dwójeczki. No i kochani, zapraszam Was do czytań też prywatnych. Zachęcam. Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Jaki krok powinna wykonać osoba, która wybrała tą talię kart, aby poznać swoją osobę docelową? Jaki krok powinna zrobić osoba, wykonać osoba, która chciałaby poznać mężczyznę lub kobietę docelowego? Co powinna zrobić, aby tą osobę przyciągnąć, poznać?
Tu już mi się pokazały ciężkie energie, kochani. Tu już mi się pokazały energie, e, powiem tak, energie osób skrzywdzonych, energie osób, które już mają dosyć. Tu są już trzy wbite miecze w serce, tu już jest po prostu... E, tu są ciężkie przeboje. No powiem tak, ciężko mi jest patrząc na te karty. Ym, I tu pokazuje mi się ewidentnie energia wyjścia. Wyjścia ze stanów lękowych, z nocy bezsennych, jeżeli takie osoby tutaj są. Tutaj pokazuje mi się bardzo mocno przeszłość, tak? Tą przeszłość niestety, ale trzeba zostawić i skupić się na dziewiątce pentakli. Dziewiątka pentakli mówi nam o spełnieniu. Mówi nam o, o osobie, która jest spełniona finansowo. Więc jeżeli na przykład na tą chwilę borykacie się tutaj ym, z kwestią finansową, to warto by było tutaj właśnie skupić się na tym. Jeżeli nie macie problemów finansowych, a chcielibyście mieć właśnie mężczyznę, który y, też również y, potrafiłby Wam tutaj zapewnić na takim fajnym poziomie byt, na który Was na przykład stać, to też jest mowa o tym, żeby właśnie nie przywiązywać się tak mocno do tego dobrobytu, żeby nie wymagać tego od drugiej osoby. Ups! Wyleciały mi karty. Sprawdźmy sobie jeszcze dokładnie tą dziewiątkę pentakli. O czym ona mówi? Mhm. Kochani, tu pokazywały, pokazują mi się na tą chwilę, być może słuchają mnie osoby, które są w jakimś rozstaniu lub w jakimś takim kryzysie. Osoby, które są, yy, były połączone jakby z bliźniaczym płomieniem, czy tam bratnią duszą, czy tak jakby karmicznym tutaj związkiem, karmicznym, który no faktycznie dał popalić. Dał popalić i to ostro. Osoby, które jakby nie do końca yy, przepracowały jeszcze tą karmę. Więc co tutaj należy zrobić? Yy, tutaj należy na noc włożyć nożyczki pod poduszkę, napisać list. Dziękuję osobie, która, czyli na przykład temu bliźniakowi, tak, wymawiamy imię. Dziękuję na przykład Tomkowi za wspólny czas, wybaczam mu, dziękuję, odcinam. I zrobić tak przez tydzień, wkładając nożyczki otwarte, niezamknięte, pod poduszkę na noc. Wtedy rano myjemy te nożyczki z solą i je osuszamy, tak? I, i robimy tak przez cały tydzień.
Lub też na przykład oczyszczanie jajem, coś takiego. Dobra. Może jeszcze jakaś podpowiedź, jaki będzie ten mężczyzna. Jaki będzie ten mężczyzna nowy? Kto tutaj się pojawi u Was? Jak Wy już tutaj odpuścicie, odetniecie się od tego bliźniaka. Nie chcę powiedzieć. Słuchajcie, no jest tak. E, arcykapłan, czyli jeszcze sprawdzę jeszcze jedną kartę, żeby się upewnić. Dobra, kochani, myślałam, że nie chce mi powiedzieć, ale nie. Słuchajcie, jest nowa energia. Idzie nowa miłość, połączenie, piękna energia. Wy musicie wszystko to zostawić ze sobą, co już było. To już musicie puścić, kochani. Tego już nie ma. Wymazać z pamięci, w cholerę, że tak powiem. Wyrzucić z siebie, wypłakać, wykrzyczeć, wypocić, zadbać o siebie, zapomnieć. Niestety trzeba po prostu mm, odpuścić, bo tu jest piękna energia, kochani. Osoba dojrzała, osoba opiekuńcza, osoba, która wie, czego chce. Nowa energia, tu jest miłość. Tu jest piękna miłość, kochani. Więc odpuszczamy, odpuszczamy tutaj zeszłe energie. Jeżeli wiemy, że już ktoś tutaj, nie wiem, robi nas, brzydko powiem, w jajo od iluś tam i nie wiemy, na czym stoimy, odpuszczamy, odpuszczamy i idziemy w nowe. Nie ma sensu tutaj się szargać, mamy życie zbyt krótkie, mimo połączenia, ja wiem, że to nie jest tak łatwo, ale mimo tych połączeń warto sobie po prostu zadbać o siebie, zawalczyć o siebie, tak? Dobra, sprawdźmy, jaka będzie energia pomiędzy wami, kiedy się spotkacie. Jeszcze jedną kartę sprawdzimy. Jaka będzie energia pomiędzy wami. Dobra. Zobaczcie, kochani, bardzo szybko pojawi się w waszym życiu, jak wy tylko to odpuścicie, nowa osoba. Też pojawia się tutaj soulmate, czyli bratnia dusza może się pojawić po raz kolejny, bo nie mamy tylko jednej bratniej duszy, nie mamy tylko jednego bliźniaka, pamiętajcie. I zobaczcie, flirt. Więc bardzo możliwe, że zaczniecie właśnie od flirtu, kochani. Od flirtów. Będziecie sobie flirtować i życzę wam jak najlepiej, bo macie piękną energię. Wy już przepracow- przepracowaliście prawie do końca tą karmę i nie musicie jej dalej od, odrabiać. Nie musicie w tym siedzieć. Odpuśćcie już. Już dużo przeszliście, kochani moi.
E, warto iść w nowe, zadbać, zawalczyć o siebie, tym bardziej latem Wam się to uda. <laughs> Dajcie znać, kochani, jak z Wami rezonowało. Będę bardzo wdzięczna. Zapraszam na czytanie. E, zachęcam również do stawiania kawki. Byłoby mi bardzo, bardzo miło i dziękuję i pozdrawiam Was. Buziaki.